Tylko na pudelku, Roma Gasiorowska ma ze znanym projektantem. Mamy jego komentarz. Jeszcze do niedawna Roma Gasiorowska i Michal Zurawski uchodzili za wzór celebryckiego udanego malzenstwa. Odkad 10 kwietnia 2010 roku aktorska para stanęła na ślubnym kobiercu. Rodzice 11-letniego Klemensa i 9-letniej Jadwigi raczej nie dostarczali serwisom plotkarskim powodów do pisania na swój temat. Wiodąc spokojne życie z dala od skandali na warszawskiej Saskiej Kępie. Tym większe było zdziwienie, gdy pod koniec września ubiegłego roku media obiegła wiadomość o ich niespodziewanym rozstaniu. Michal Zurawski ma już nowa sympatia. Tygodnik plotkuje o kulisach rzekomego rozstania aktora z Roma Gasiorowska. Niedługo potem w kuluarach coraz głośniej zaczęły rozbrzmiewać pogłoski o fascynacji Zurawskiego koleżanka z planu Szczęścia choza parami Weronika Ksiaskiewicz, z która miała nawiązać nic porozumienia. Aktorka skomentowała jednak te doniesienia słowami: Za większej głupoty dawno nie słyszała. Michal Zurawski ma już nowa sympatia. Tygodnik plotkuje o kulisach rzekomego rozstania aktora z Roma Gasiorowska. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz kolei tabloidy zainteresowały się życiem uczuciowym Romy, podejrzewając gwiazdę o płomienny romans z pewnym wziętym projektantem. Oliwy do ognia dolała Rewia, rozpuszczając plotki, iż relacja Gasiorowskiej i Roberta Czerwika wykraczać ma poza zwykłe koleżeństwo. Wiele wskazuje na to, że to już się stało. To polski projektant, Robert Czerwik, w którego kreacji aktorka pokazała się na ostatniej gali rozdania polskich nagród filmowych Orle, czytam w Rewii. Sama aktorka zamieściła wówczas nawet post w sieci, opisując szczegóły ich pierwszego spotkania. Czasem bywa tak, że zaiskrzył przy pierwszym spotkaniu. Monika miała nosa, krzyżując nasze drogi. Tak milo poznać cię, Robert, chylę czoła dla twojego talentu. High fashion i wielki szacun za twój dotychczasowy dorobek. Piękna robotę robisz, napisała. Postanowiliśmy poprosić Roberta Czerwika, aby odniósł się do sensacyjnych domysłów prasy o jego domniemanym romansie z Roma Gasiorowska. Projektant natychmiast uciął wszelkie spekulacje. Nie jesteśmy w związku, czujemy do siebie dużą sympatię, wspieramy się w zakresie sztuk pięknych i mam nadzieję, że nasz odzieżowy romans będzie trwał jeszcze długo, zapewnił.